Witam wszystkich w poniedziałek dwudziestego szóstego czerwca na porannej aktualizacji rynku Forex. Przypominam, że żadne informacje zawarte w tym nagraniu nie są to rekomendacje inwestycyjne, jest to tylko i wyłącznie moje spojrzenie na rynek. I tak już przechodzimy sobie do kalendarza inwestycyjnego. Na dzisiaj nie ma zbyt wielu wydarzeń, jest ogłoszenie w Polsce stopy bezrobocia za maj. Jutro mamy o czternastej zezwolenia na budowę, bazowe zamówienia środków trwałych, wskaźnik zaufania konsumentów i sprzedaż nowych nieruchomości. To są Stany Zjednoczone na jutro, natomiast dzisiaj jest spokojniejszy dzień na rynkach i tak to wygląda. Przypominam, nie są to rekomendacje inwestycyjne, tylko i wyłącznie moje spojrzenie na rynek, to o czym sobie tutaj mówimy. Przechodzimy do wykresów, zaczynamy od Nasdaqa. <clears throat> Na Nasdaqu widzimy, że wypełniliśmy zasięg tej korekty mniejszej, którą sobie wyznaczaliśmy, no ale ten, ta, ten popyt zaczyna się pojawiać, także możliwe jest zejście i wypełnienie tej zakresu tej dużej korekty w okolicy czternaście sto siedem. Na interwale jednodniowym to mamy. Pierwsze wsparcie czternaście tysięcy siedemset dziewięćdziesiąt osiem, czternaście tysięcy siedemset czterdzieści dwa ta strefa. No i później czternaście tysięcy sześćset dwadzieścia trzy i zejście tutaj niżej, ale to będziemy sobie na bieżąco omawiać. W każdym razie celem jest teraz ta duża korekta. Pierwszy ważniejszy opór, którego wybicie będzie negował robienie tego, tego zakresu większej korekty, to jest piętnaście sto siedem na ten moment dla mnie ropa. Na ropie uważam, że ta strefa zatrzyma nam wzrosty i będziemy widzieli te niższe poziomy, które tutaj kolejny test poziomu sześćdziesiąt sześć osiemset osiemdziesiąt dwa jest, zakończy się najprawdopodobniej wybiciem. Widzimy, że wielokrotnie już był testowany tutaj. Wcześniej też raz, dwa, trzy, cztery, pięć, będzie szósty test tego poziomu, siódmy. Także myślę, że ten poziom nie wytrzyma i kolejne targety dla mnie to jest sześćdziesiąt pięć dwieście siedemnaście, sześćdziesiąt siedem dwadzieścia trzy, pięćdziesiąt siedem zero czterdzieści jeden. To są poziomy, które na ten moment są dla mnie interesujące i na tych poziomach będę zagrywał pozycje długie. Kolejne jest srebro. Srebro widzimy wybiło tutaj nowy dołek na poziomie, który sobie wyznaczyliśmy na D jeden C. Dochodzimy do oporu, które było wsparciem. Tutaj spodziewam się dalszych spadków w okolicy dwadzieścia jeden czterdzieści dziewięć.
dwadzieścia dziewięćdziesiąt dziewięć i to będzie moja strefa zakupowa, jeżeli ona nas utrzyma tutaj, tak? Jeszcze po drodze tutaj mamy kolejny poziom, ale to na razie czekamy na reakcję i odbicie. Najważniejszym poziomem, jeżeli chodzi o utrzymanie się na srebrze w ruchu spadkowym, dla mnie jest dwadzieścia trzy sześćdziesiąt osiemset trzy. Wybicie tego poziomu, no to jest dojście do dwadzieścia cztery trzydzieści cztery czterysta szesnaście. Gaz ziemny. Na gazie ziemnym zgodnie z wcześniejszą analizą widzimy, utworzył nam się gap na C M E, który będzie wypełniony najprawdopodobniej, ale tu mamy nad nami jeszcze jeden gap, który właśnie cena próbuje wypełnić i dojście do poziomu dwa osiem trzy siedem. Stąd będę zagrywał pozycje krótkie. Spodziewam się zejścia ceny. Pierwsze wsparcie mamy tutaj na poziomie dwa sześć sześć zero, kolejne dwa pięć dziewięć cztery. Niemniej jednak w dłuższym okresie czasu spodziewam się zejścia jeszcze niżej, tutaj w okolice dwa dziewięćdziesiąt trzy, dwa zero pięćdziesiąt dziewięć, tak? Jeżeli ten gap wypełnimy, no to pewno cena zawróci, żeby wypełnić ten gap, który mamy na kontraktach akcyjnym tutaj. Widzimy też dywergencję na R S I, co nam sugeruje zakończenie tego ruchu wzrostowego. Także ja tutaj w tej strefie będę zajmował pozycje krótkie na zagranie w tą stronę. <clears throat> Złoto. Na złocie, e, zgodnie z wcześniejszymi analizami, z tej jedynki może się przejdziemy do tej jedynki. Okay. I tutaj spodziewaliśmy się zrobienia zasięgu tej korekty i zaliczenia tej strefy. Tę strefę dotknęliśmy i mamy reakcję popytową, natomiast tutaj pierwszy opór jest tysiąc dziewięćset trzydzieści pięć i dotarcie do tego oporu dla mnie będzie sygnałem na kolejne, kolejne zejście w dół w okolice tysiąc dziewięćset cztery, tysiąc dziewięćset. Gdyby ta strefa nam tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt osiem, tam na niższych interwałach wychodziło, natomiast gdyby ta strefa nam nie wytrzymała, no to lecimy tysiąc osiemset sześćdziesiąt siedem, tysiąc osiemset czterdzieści dwa w dłuższym terminie. Natomiast no, no ja będę tutaj zagrywał na pewno pozycje długie, ponieważ spodziewam się mocniejszego odbicia, chociaż ten wolumen popytowy cały czas się nam utrzymuje, podażowy nam się utrzymuje. No i mamy, nie mamy dywergencji na R S I, tak, że tutaj te spadki mogą być kontynuowane. Na pewno będę zabezpieczał tę pozycję stop lossami. Tutaj widzimy zieloną strefę, którą mamy do wypełnienia. No i jeżeli ten poziom to tutaj nam nie utrzyma, tysiąc dziewięćset czy tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt osiem, jeżeli ta strefa nam nie wytrzyma, to lecimy tutaj, będę Będę próbował zagrywać kolejne pozycje krótkie w tym kierunku, tak? Jeżeli cena nam podbije tysiąc dziewięćset trzydzieści pięć, ja zagrywam pozycje krótkie i schodzimy na niższe targety, tak? Jak widzimy na, na niższym interwale czterogodzinowym mamy tą strefę, ona nam się troszeczkę rozciąga tutaj. tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt osiem w tym momencie jest takie e, najmocniejsze wsparcie, uważam, dla, dla ceny. I tutaj z tej strefy podażowej będę zagrywał pozycje krótkie, o ile tutaj dotrzemy w ogóle. Natomiast gdybyśmy robili zasięg tej większej korekty, która nam prowadzi ruch spadkowy, no to jest możliwe dotarcie w, tyś-, w okolice tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt pięć. Na wszystkich tych poziomach będę zagrywał pozycje krótkie na reakcję, na podłączenie się pod kolejny ruch spadkowy na, na złocie. Euro do dolara. Euro do dolara, jesteśmy właśnie na oporze. Wybicie tego poziomu jeden zero dziewięć zero siedemdziesiąt trzy to jest jeden zero dziewięć cztery siedem trzy, to jest czterogodzinówka. To są poziomy, gdzie będę zagrywał pozycje krótkie, tu są poziomy, gdzie będę zagrywał pozycje długie. <clears throat> No i spodziewam się zejścia. Jeżeli byśmy zeszli, bo widzimy, że wybiliśmy największą korektę w tym ruchu wzrostowym, to gdyby dolar nam się dalej umacniał, tak, to myślę, że jest szansa, żebyśmy zobaczyli tą strefę i w tej strefie będę próbował się podłączyć pod ruch wzrostowy, a spodziewam się dojścia ceny do jeden przecinek dziesięć pięćset osiemdziesiąt jeden, jeden jedenaście sto pięćdziesiąt jeden. Są moje targety na euro U S D, co wiąże się też z chwilowym osłabianiem się dolara, który dotarł do ważnej strefy oporu i możliwa jest reakcja w kierunku sto dwa dwieście siedemdziesiąt pięć i stąd kontynuowanie tych wzrostów. Ja spodziewam się ogólnie odbicia na dolarze. Ewentualne może być przetestowanie tej linii trendu wzrostowego, którą tutaj mamy. Funt do dolara. Dla mnie kolejny target jeden dwadzieścia osiem trzysta trzy. Widzimy, że cena tu zawróciła. Tutaj mamy poziom jeden dwadzieścia sześć dziewięćset dwadzieścia dziewięć. Jeżeli ten poziom nam puści, no to jeden dwadzieścia pięć pięćset trzynaście jest jak najbardziej realny. Natomiast po drodze jeszcze, to jest interwał jednodniowy, przypominam. Po drodze tutaj mamy strefę wsparcia, poziom, którym ja jestem zainteresowany na ten moment i tam będę próbował zagrywać pozycje długie tutaj na tym poziomie. Więc jeden dwadzieścia sześć czterysta dwanaście. Także możliwa kontynuacja tych, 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 tych spadków i dojścia tutaj w te rejony, które mamy. jeden dwadzieścia sześć, jeden dwadzieścia sześć, czterysta dwanaście, jeden dwadzieścia pięć, siedemset siedemdziesiąt. To są poziomy, na których ja z D jeden tutaj będę próbował zagrywać pozycje długie, natomiast na, na niższych interwałach <clears throat> widzimy tutaj tą mniejszą korektę i zasięg, który, który właśnie wypełnił się. Stąd też ta reakcja, reakcja poda, popytowa. Natomiast no tutaj jeszcze spodziewam się zejścia trochę niżej i, i, i wypełnienia tego poziomu jeden dwadzieścia sześć sześćset siedemdziesiąt siedem na, na funcie do dolara. Też to podbicie może tutaj dojść do tych rejonów, które tutaj mamy wyznaczone. Tak, ogólnie jeszcze jedno zejście niżej do tej strefy i później ruch wzrostowy do stref wyznaczonych na D jeden, czyli do jeden dwadzieścia siedem osiemset sześćdziesiąt dwa, jeden dwadzieścia osiem trzysta trzy i jeden dwadzieścia dziewięć tutaj w te rejony. Tutaj za, spodziewam się zakończenia tego, tego rajdu w górę na funcie. Podobna sytuacja ma miejsce na funcie do jena. Tutaj tysiąc osiemset, sto osiemdziesiąt trzy czterysta osiemdziesiąt jeden to jest taki poziom, gdzie będę mocniej wchodził w shorty. Obecnie też mam krótką pozycję wynikającą tutaj z takiego setupu, który miałem wyznaczony na sto sześćdziesiąt jeden. Ponawiałem tą pozycję, stop loss został wybity w pierwszym wejściu, natomiast teraz ponowiłem tą pozycję i ta pozycja jest na plusie. Niemniej jednak tutaj ten poziom sto osiemdziesiąt trzy czterysta osiemdziesiąt jeden jak najbardziej jest realny i stąd będę zagrywał też pozycje krótkie pod zasięg tej zielonej korekty, jeżeli tam dotrzemy. Powodem, dla którego to będę robił, no jest to malejący, no ten popyt się w dalszym ciągu utrzymuje, tak, ale już jest malejący. No i mamy dywergencję na R S I, także tutaj ten poziom jest dla mnie bardzo atrakcyjny. Jeżeli tutaj dotrzemy, no to stąd będę zagrywał pozycje krótkie. To wszystko, co dzisiaj przygotowałem dla Was na aktualizację rynku Forex na ten tydzień. Myślę, że dużo okazji się szykuje, warto, warto przypilnować złota, warto przypilnować par walutowych. Tutaj możemy spodziewać się jakichś większych ruchów. No i to wszystko. Pamiętajcie, nie są to rekomendacje inwestycyjne, jest to tylko i wyłącznie moje spojrzenie na rynek. Życzę wszystkim udanego tygodnia i do usłyszenia.